Przez 3 miesiące płacę tylko VAT. Jeżeli po 3 miesiącach, tak jest w Londynie, Wielkiej Brytanii, uznaję, że ta działalność mi się opłaca, to zaczynam płacić podatki. Jeśli nie, zamykam i nie mam żadnych zobowiązań. Mogę to raz w życiu zrobić pod swoim nazwiskiem. Druga, to są inkubatory przedsiębiorczości. Rozpoczynam działalność gospodarczą, wchodzę do inkubatora przedsiębiorczości, nie muszę płacić za usługi księgowe, prawne i za wynajęcie powierzchni, bo za to płaci inkubator. Ja płacę tylko za koszty zmienne, czy usług, czy produkcji, które mam. Prawda? I to trwa też oczywiście przez jakiś czas, tam rok czy góra 2 lata. Tych inkubatorów trochę jest w Polsce, ale za mało. Chcemy, żeby co roku około miliarda złotych szło na te inkubatory, zwiększając liczbę ludzi, którzy w czasie studiów mogą w ten sposób rozpocząć swoją aktywność gospodarczą. I wreszcie po trzecie, takie fundusze zalążkowe. Mam fajny pomysł, ale nie mam żadnej jeszcze historii, nie mam żadnego majątku. Nie mogę się w banku czy w instytucji finansowej wytłumaczyć, czym to zabezpieczę i jednocześnie skąd wezmę właśnie, jak uwiarygodnić mój pomysł. To są tak zwane fundusze zalążkowe i my proponujemy około miliarda euro rocznie na finansowanie takich startupów. Oczywiście w normalnej procedurze jak w banku, ale właśnie bez tych wymogów zabezpieczenia i bez historii własnej. Żeby tym właśnie ludziom, którzy mają pomysły, umożliwić rozpoczęcie. Nawet jeżeli tylko 30% z nich zakończy się sukcesem, a nawet 10%, to i tak wszystkie wyliczenia pokazują, że to jest dla państwa opłacalne. Bo w konsekwencji tych 10%, na którym się uda, przez kolejne 10 lat dadzą tyle wpływów z podatków, że to pokrywa to dofinansowanie, które państwo robi wcześniej. No i praktyki rzemieślnicze po czwarte. W tej chwili w Polsce jest 20 tysięcy osób na praktykach rzemieślniczych. Praktykach rzemieślniczych, które także obejmują internet i wszystkie nowoczesne technologie, no bo rzemiosło to jest rzemiosło, czy z komputerem, czy u piekarza, tak czy inaczej to jest jakiś rodzaj zawodu. Dzisiaj w Polsce jest 20 tysięcy osób na koszt państwa, gdzie państwo płaci za tą praktykę tym ludziom, niskie pieniądze, ale zawsze jakieś, jest dzisiaj na tych praktykach. Chcemy to zwiększyć do 100 tysięcy. Więc jeżeli zrobimy firmę na próbę, inkubatory przedsiębiorczości, fundusze zalążkowe i jednocześnie praktyki rzemieślnicze, to możemy uruchomić rocznie, możemy uruchomić 100, 150, 200 tysięcy dodatkowych miejsc pracy wśród młodych ludzi rozpoczynających działalność. To jest bardzo duża zmiana. No i najważniejsza, o której powiem, bo nie będę o wszystkich opowiadał, to jest obniżka składki ZUS. Wielką barierą dla małego i średniego biznesu do tworzenia nowych miejsc pracy legalnych są zbyt wysokie składki ZUS. Myśmy zaproponowali obniżkę tych składek na ZUS o 30% z jednoczesnym zakazem używania umowy śmieciowej, bo to właściwie jest jedna forma umowy. Czyli doprowadzenia do tego, że wszystkie umowy mają ZUS, ale z wyjątkiem umów o dzieło, ale mają o 30% niższą składkę. To oznacza 42 miliardy złotych rocznie do budżetu ZUS-u mniej.
Czym uzupełnić te pieniądze? O, po pierwsze podaję ten przykład, który prawdopodobnie też 2 lata temu opowiadałem z Markiem Belką, premierem SLD, który w 2003 roku obniżył stawkę na akcyzę o 30%. I co się okazało, że w 2004 roku wpływy do budżetu wzrosły, nie zmalały. Bo tak była duża nielegalna konsumpcja alkoholu, że obniżenie tej składki o 30% spowodowało, że ten nielegalny alkohol stał się legalny. Ludzie nie kupowali już tak dużo nielegalnego alkoholu, bo woleli kupić bardziej bezpieczny, legalny, kiedy ta różnica była znacznie mniejsza. I w konsekwencji doprowadziło to do wzrostu o 17% wpływu do budżetu. Tak samo będzie tutaj. Tak się szacuje, że przy takiej obniżce składki na ZUS ta ogromna liczba miejsc pracy nielegalnych, czarnych, śmieciowych i tak dalej zostanie w istotnej części zalegalizowana i zwiększy się liczba płatników tych składek do ZUS-u i przez to ta suma 42 miliardy się zmniejszy. Może nie tak jak w przypadku alkoholu, że będzie aż więcej tych pieniędzy, ale nie będzie ich aż tyle brakowało. To, co resztę będzie brakowało, chcemy uzupełnić takim programem, który się nazywa 50 miliardów plus, czyli dodatkowych 50 miliardów dochodów do budżetu państwa kosztem transferów pieniędzy z Polski. Państwo będziecie się interesowali tym w szczegółach, to chętnie to przedstawię. Jest taki program, 11 projektów ustaw. Profesor Modzelewski je przygotował. Złożone są w Sejmie, do tej pory nierozpatrzone.